To jest Gonzalo Boye, prawnik oficera G R U, rosyjskiego agenta Pawła Rubcowa, który działał tutaj na terenie Polski, żeby rozpracowywać rosyjską, białoruską, demokratyczną opozycję, która działa na terytorium Polski, Unii Europejskiej, ale również żeby siać zamęt przeciwko rządom Prawa i Sprawiedliwości. I jednocześnie ten Gonzalo Boye jest objęty dochodzeniem w Hiszpanii w sprawie finansowania przez Rosję katalońskich separatystów. A jednocześnie, co najważniejsze w kontekście Polski, ten człowiek był broniony przez organizację Citizen Lab. Organizację, która w Polsce wywołała tak zwaną aferę Pegasusa. Jest to kolejny przypadek, gdzie afera w podłoże w jakiś sposób powiązania z Rosją.
Ma.
Bo to Rosji zależało na kolejnym resecie i żeby rządził tutaj Donald Tusk. Rosji.